Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich przygód na świecie hardcore. Dziś kolejne pięćdziesiąt dni, więc lecimy do sześciuset pięćdziesięciu. Kolejny odcinek tej serii to standardowo dwadzieścia tysięcy łapek i koniecznie zasubskrybuj kanał, bo gdy tylko zgromadzi się na tym kanale osiemset tysięcy subskrypcji, zaczynam wrzucać po sto dni w jednym filmie. Przy okazji zapraszam cię też na mój drugi kanał, jeżeli chciałbyś obejrzeć inne gry niż Minecraft w moim wykonaniu. Link znajdziesz w opisie. Zajmiemy się dziś mega farmą żelaza, automatycznym magazynem i całkiem sporą halą z villagerami. Także tyle ze wstępu, a teraz pora zacząć kolejne pięćdziesiąt dni na świecie hardcore. Dzień sześćset pierwszy zacząłem od zrobienia tego, na czym skończyliśmy ostatnio, czyli zrobienia ostatniego wyzwania w grze, jakim jest How Did We Get Here. Na szczęście wszystko przygotowałem sobie w poprzednim filmie, dlatego też jeśli nie widziałeś odcinka z sześciuset dni, to w opisie będziesz miał do niego linka. Po zebraniu wszystkich przedmiotów zabrałem się za wbijanie wyzwania. Najpierw poleciałem do outpostu pillagerów, aby zdobyć efekt Bad Omen. Później farma emeraldów i czekałem na mobki z rajdu. Po zdobyciu Hero of the Village ponownie ubiłem ziomka z banerem na głowie, żeby mieć Bad Omen. Dwa z najdłużej trwających efektów miałem już aktywnych. Teraz ta bardziej skomplikowana część. Poleciałem do Ocean Monumentu i czekałem na efekt Mining Fatigue. Po zdobyciu kolejnego efektu skierowałem się na wysepkę, gdzie miałem już wszystko przygotowane, zabrałem więc itemki do ekwipunku i zabrałem się za robienie wyzwania. Rzuciłem pod nogi wszystkie zrobione wcześniej potki, spora część efektów była cały czas aktywna na beaconie, który ustawiłem na wysepce. Później wbiłem się do tunelu wodnego, czekając na efekt lewitacji i na wystrzelenie Spectral Arrowa. Kiedy shulker mnie trafił, szybko wcisnąłem guzik i schowałem się do tunelu, by płynąć i mieć efekt delfina. Przytuliłem się do Wither róży i zjadłem ostatnie trzy przedmioty, czyli złote jabłko, pufferfisha i tajemniczą zupkę na oślepienie. I tak w ten oto sposób udało mi się zdobyć ostatnie wyzwanie w grze. Później wypiłem mleko, by usunąć wszystkie efekty. Po zrobieniu wyzwania zająłem się sprzątaniem większości rzeczy, które tu zbudowałem. Był tu niezły chaos. Swoją drogą dajcie znać, co mógłbym zrobić z tymi końmi. Może jakąś zagrodę z motywem netheru? Dajcie znać w komentarzach i przy okazji pomysłu na pomieszczenie możecie też pisać propozycje nazw, jeżeli chcecie zostać jednym ze szkieletokoni na tym świecie. Wciąż dostaję zapytania o to, czy udostępnię wam ten save i odpowiedź brzmi jak najbardziej, ale nie prędzej niż wbiję na tym świecie tysiąc dni. Chyba że wcześniej seria się skończy, bo trzeba pamiętać, że to hardcore i mam tylko jedno życie. sześćset trzeciego dnia kończyłem sprzątanie pozostałości po torach, było tego trochę i chwilę mi zajęło rozkopanie tego wszystkiego. Później małe porządki w magazynie i odwiedziłem pszczółki, aby zebrać miód. Bloki miodu zawsze mogą się przydać na potem. Następnie sprawdziłem farmę żelaza i dzięki wyłączeniu jednej opcji w Optifine wreszcie zaczęła ona działać lepiej. Kto by pomyślał, że Smooth World może być aż tak ważną opcją przy działaniu farm na spawnie. Nie mogłem patrzeć na tą wielką dziurę po ostatnim wyburzaniu starej farmy prochu, więc postanowiłem coś z tym zrobić. Zabrałem więc sandstone z magazynu, którego miałem dość sporo i zabrałem się za równanie terenu.
Po uporządkowaniu terenu zdecydowałem, że nową farmę chcę zbudować w całości z deep slate'owych cegieł. Tak też zabrałem ze sobą T N T i poszedłem go zbierać. Jak zwykle zbieranie surowców przy pomocy wybuchów okazało się całkiem dobre, bo dość szybko zebrałem sporą ilość deep slate'a. Przy okazji znalazłem jaskinię i chyba jedną z najrzadszych struktur w grze, czyli skamielinę? Serio, to chyba drugi raz w ciągu kilku lat jak gram w Minecraft i po raz pierwszy na tej wersji. Fajne znalezisko swoją drogą. Przez dziesięć następnych dni budowałem nową i naprawdę sporą farmę żelaza, która miała mi zapewnić zapas tego surowca do końca życia. Zabrałem się wpierw za gromadzenie potrzebnych surowców i mechanizmów do jej zrobienia, a całość przedstawię wam w jednym fajnym timelapsie i przyjemną muzyczką, więc możecie się zrelaksować i oglądać proces całej budowy, która była długa, ale zobaczycie, że naprawdę warto zrobić taką farmę. Projekt pochodzi z kanału K jeden Inc albo Incorporation, czy jakoś tak to się, nie, nie pamiętam jak to się nazywało. I jest naprawdę dobry. Nie dość, że farma jest ładna, to w dodatku bardzo wydajna. Co prawda nie zamierzałem robić czterech warstw, ale trzy i tak okazały się być w zupełności wystarczające. Koniec mojego gadania, zapraszam do budowania.
sześćset piętnastego dnia skończyłem budowę farmy, ale to nie był koniec pracy nad nią, bo teraz czekał mnie transport dwunastu zombiaków i aż trzydziestu sześciu villagerów. W każdej takiej odnodze miało być po trzech oraz zombiak, który cyklicznie dzięki pistonowi będzie straszyć wieśniaków, a ci będą respić golemy i wierzcie mi, będzie tych golemów naprawdę sporo. Przy okazji, gdyby ktoś był ciekaw, ile cegieł zużyłem do budowy farmy, to lekko ponad cztery tysiące, więc całkiem sporo. Przy pomocy sandstone'a przygotowałem trasę pod wagonik, aby sprawnie przenieść villagerów z obecnej farmy do nowej. Miałem ich tam dwudziestu, więc to w jakiś sposób przyspieszyło cały proces zapełniania farmy. A nie, jednak dziewiętnastu, bo zdarzył się mały incydent. No trudno, takie rzeczy się zdarzają. Przez kilka następnych dni transportowałem villagerów do farmy i był to naprawdę długi i trudny proces, bo wiecie, jak to z villagerami bywa. Kiedy przetransportowałem wszystkich wieśniaków z poprzedniej farmy żelaza, odwiedziłem wybudowaną wcześniej farmę villagerów i okazało się, że jest ich tam od groma. Nie musiałem się więc przejmować ich rozmnażaniem i mogłem na spokojnie zapełnić wszystkie części nowo wybudowanej farmy. Ładowanie zombiaka do każdej komory było o wiele łatwiejsze, bo idą za tobą, więc ładujesz je do wagonika, a później tylko kolejka i wyciągnąć ich tylko z minecarta. Żebym nie miał problemu, że mi jakiś się spali, Użyłem w dużej części tych pustynnych, jest ich sporo i dość łatwo sobie można z nimi poradzić. Wreszcie po wielu dniach budowania i użerania się z wieśniakami farma była gotowa, niemalże w stu procentach. Później będzie to widać na timelapsie, że jedna z platform nie działa, gdyż jest tam tylko dwóch zamiast trzech villagerów. Nie mam bladego pojęcia, co stało się z tym trzecim, ale to nie problem, bo żelaza będzie i tak sporo. Zanim skończyłem cały transport, zabrało się już prawie pół podwójnej skrzyni żelaza, więc to tylko pokazało, co tu się będzie później działo. Aż mi się zrymowało. Przyszedł czas, aby przetestować farmę. Zabudowałem się więc w szkle i stałem przy farmie jakieś piętnaście minut. Po piętnastu minutach w skrzyni było dziesięć i pół staka żelaza, co w ogólnym przeliczeniu daje około trzech tysięcy sztabek żelaza na godzinę, czyli prawie dwa shulker boxy żelaza od tak. Nigdy więcej nie będę musiał się martwić brakiem tego surowca na tym świecie. Gdyby wszystkie platformy działały w stu procentach, z pewnością byłoby jeszcze lepiej. Dodatkowo można tą farmę rozbudowywać o kolejne moduły, co tylko zwiększy jej produktywność. Kolejna mega farma była gotowa i mogłem wreszcie zabrać się za automatyczny magazyn. Najpierw jednak musiałem zrobić małe porządki po całej tej budowie. Następnego dnia skoczyłem do Netheru zabrać trochę kwarcu na komparatory, bo choć redstone'a miałem sporo, tak samego kwarcu już nie bardzo. Później wróciłem do bazy i zabrałem się za tworzenie komparatorów. Zdecydowałem się odwiedzić villagerów w Ocean Monumencie, bo jednak redstone'a nie miałem aż tak dużo, jak myślałem, kiedy zacząłem przerabiać wszystko na mechanizmy. Tak więc szybkie handlowanie z wieśniakami i jeszcze tego samego dnia wbiłem się do kopalni i kilofem z fortuną zbierałem czerwony proszek. W sumie przez następny dzień robiłem dokładnie to samo, czyli siedziałem w jaskini i kopałem surowce. Chciałem być pewny, że nie będę musiał przerywać budowy magazynu. Kopanie się opłaciło, bo pod wieczór miałem shulker wypchany mechanizmami. Magazynem zajmowałem się przez najbliższych kilka dni. Jest to spory projekt i na spokojnie mogę stwierdzić, że większy niż zbudowana wcześniej farma żelaza. Pomimo tego, że skrzyni mam dużo, to nie będę sortował każdego rodzaju bloków, wtedy ten magazyn musiałby być dwa albo trzy razy większy i lepiej zorganizowany. Ale tak czy inaczej uważam, że wyszedł mi naprawdę fajnie. Po zbudowaniu wszystkich pionów przyszła pora na ustawienie hopperów pod automatyczne sortowanie. Na to zeszło mi kolejnych kilka dni, ale w końcu większość rzeczy, które chciałem mieć sortowane, były już ustawione, a w międzyczasie ciągle pracowała nowa farma żelaza. Pod koniec sześćset trzydziestego piątego dnia wbiłem się do Netheru i awczyłem trochę na farmie złota.
sześćset trzydziestego szóstego dnia przerobiłem całe zebrane nuggety na y, sztabki i wyszło mi lekko ponad y, stack bloków, więc całkiem spoko. Później stworzyłem z niego złote marchewki, czyli najlepsze jedzenie w grze według mnie, i poszedłem sprawdzić farmę żelaza. Chodziła przez ostatnich kilka godzin i było go tam naprawdę sporo. Chwilę mi zajęło, zanim przerobiłem wszystkie sztabki na bloki i wyszło mi ponad siedemnaście staków bloków żelaza, co daje około dziesięć tysięcy sztabek żelaza. To więcej niż kiedykolwiek będę potrzebował, chyba że zacznę robić beaconów na potęgę. Tak czy inaczej powinno mi go starczyć przez jakiś czas. Wpadłem na pomysł, jak wykorzystać sporą ilość żelaza w krótkim czasie i postanowiłem stworzyć halę z trzema rodzajami villagerów, którzy będą kupować ode mnie żelazo w zamian za emeraldy. Zabrałem się więc do przygotowania terenu. Wziąłem potrzebne do budowy surowce i zabrałem się do budowania hali. Będzie miała trzy poziomy, gdzie na każdym z nich będzie dziesięciu villagerów. Chciałem tutaj dać toolsmithów, armorerów i weaponsmithów.
Po kilku dniach budowania przyszedł czas na transport villagerów i to w połączeniu z budową całej hali zajęło mi ostatnich osiem dni. Głównym problemem było to, że nie zawsze dany wieśniak miał ofertę za sztabki żelaza, dlatego nie obyło się bez faili. W dodatku nie miałem na tyle villagerów w farmie, co znacznie wydłużyło cały proces. W miarę szybko udało mi się ustawić pierwszych dziesięciu wieśniaków, co pozwoliło mi sprzedać trochę żelaza i mogłem transportować kolejnych na drugi poziom hali. Z armorerami miałem chyba największy problem, bo łącznie musiałem się pozbyć pięciu lub sześciu villagerów, co tylko podniosło ceny u tych, którzy już byli w hali. W końcu po kilku dniach miałem drugi poziom z wieśniakami gotowy i ustawiony. Z ostatnimi nie było łatwo i też zdarzyło się kilka faili. Ach, te villagery. Musiałem jeszcze przetransportować trzy zombiaki i hala byłaby w pełni gotowa do użycia. Zrespił mi się nawet taki w złotej enchantowanej zbroi, dałem mu jeszcze miecz z sharpnessem, żeby szybciej przemieniał villagerów. Dodatkowo dałem mu konkretną diamentową zbroję, tak po prostu, żeby fajnie wyglądał. W międzyczasie zarażałem i uleczałem wieśniaków, aby następnie sprzedawać im rosnący nadmiar żelaza. Po wielu dniach udało mi się wreszcie ustawić całą halę i pozostało mi ją jeszcze zabudować, a zbliżał się koniec odcinka. Nie było więc czasu do namysłu, wrzuciłem do ekwipunku przygotowane wcześniej przedmioty i zabrałem się za budowanie. Kończył się dzień sześćset pięćdziesiąty, więc i ja na tym etapie musiałem skończyć odcinek. Udało się zrobić naprawdę sporo w te pięćdziesiąt dni. A co będzie w następnych? Nie wiadomo. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Kolejny to oczywiście dwadzieścia tysięcy łapek i pamiętajcie, że potrzebuję chwili czasu na nagranie i zmontowanie materiału. Standardowo odsyłam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Pozwoli mi to na dalszy rozwój i wrzucanie więcej takich filmów w przyszłości. Odsyłam również na mój drugi kanał, gdzie wrzucam inne gry niż Minecraft. Może coś cię tam zainteresuje. Link masz w opisie. Trzymajcie się i do następnego. Pozdro!